Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. I tym razem zmierzymy się, moi drodzy, z Lancem. Lensem. Chyba... Jego imię chyba wymawia się Lens. W takim razie zmierzymy się z Lancem. I myślę, że chcę zacząć walkę Nessie. I znowu Lance jest jedynym członkiem elitarnej czwórki, który ma swój własny korytarz. Ze statuetkami w dodatku. Lance czuje się bardzo ważny. A zresztą czytałem to wszystko. Głupi dwudziestoletni sklerotyk. Dziękuję. I cały czas uważam, że ta jego peleryna jest trochę śmieszna. Znaczy nie, w porządku wygląda. Właściwie nie wiem, jak on z nią wygląda. Nie, cały czas jest śmieszne. Wyobraźcie sobie, że on tak chodzi po ulicy do sklepu, do supermarketu po mleko. <laughs> Lata tam na swoim Dragonite'cie. W porządku. Lance zawsze zaczyna od Gyaradosa, Pokemona wodno-latającego, z ruchami Hyper Beam, Dragon Dance, Earthquake i Thunder Wave. Tak, nic nie może specjalnie zagrozić Laprasowi, więc Ice Beam. Dragon Dance. Tak. Na szczęście wzmacnia to jego atak i szybkość normalnie, a nie mocno, więc tym można się pocieszać. Wow! Ho, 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 ho! Zaczęliśmy całkiem nieźle, muszę przyznać. I znowu, nawet Lance u swojego Gyaradosa ma trzęsienie ziemi. Ruch, na który ja musiałem ciężko pracować, a później musiałem dać jednemu i tylko wyłącznie jednemu Pokemonowi, ponieważ nie ujrzałem go później więcej na oczy, przynajmniej w postaci TM-a. Nie wiem, czy da się go gdzieś kupić. Jeżeli któryś z was wie coś o tym, że można gdzieś kupić sobie TM z Earthquake'iem, to niech proszę mi powie. Być może ja to ominąłem. Jednak naprawdę jestem niemal pewien, że jedynym sposobem na zdobycie Earthquake'a w grze no oczywiście, jest pokonanie Giovanniego. I tutaj znowu powinienem nałożyć dla Laprasa, dla Nessie mojej Never Melting Ice zamiast, co ona nosi? Mystic Water.
Secret power, secret power, through the mountains. Secret, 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 secret power. I tutaj będę, mówiąc kolokwialnie i właściwie tak spamował przedmiotami leczącymi, ponieważ zależy mi na życiu moich Pokemonów. W takim razie giń! Na szczęście Gyarados teraz musi odpocząć chwilkę po użyciu swojego dewastującego Hyper Beama, który niemal, niemal, podkreślam, to słowo ma tu kluczowe znaczenie, niemal zmiótł mnie z powierzchni ziemi. <clears throat> Mam nadzieję, że nie zada mi zbyt... A zresztą. Bądź szybsza. Oczywiście, że nie będzie. Mniejsza z tym, pomyślmy, czy mam w ogóle... Przecież on nie ma nic, że... O jasny gwint! On nie może trafić Raisena niczym. Dopiero teraz to zauważyłem. On nie może trafić Raisena. Oczywiście, że wyślij. Dziękuję. I... Ancient Power! To będzie działało świetnie na Pokemona latającego. Dlaczego wcześniej o tym nie pomyślałem? Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego wcześniej o tym nie pomyślałem. Ach. Dragonite. I tutaj chcę używać Raisena. O tym pomyślałem już wcześniej. Chcę używać tu Raisena. O kurczę, wystawił tego silniejszego na 72 poziomie. Ten Dragonite ma ruchy Hyper Beam, Outrage, dosyć potężny ruch, Thunderbolt i Ice Beam. Uhuhuhuhu. Niedobrze. Na razie będę używał Ancient Power, mając taką cichą nadzieję, że zapomniał o tym, że ma Ice Beam. Na szczęście zapomniał, używa Thunderbolta, to też mnie nie powinno cieszyć. Kurczę, niedobrze się stało. Czy on ma jakiś... Nie ma trzęsienia ziemi, więc to jest dobra wiadomość. Mogę wystawić potwora z laguny przeciwko niemu. Najpierw jednak zabiorę mu trochę więcej życia moim Raisenem.
Ach, liczyłem po cichu na cios krytyczny. A teraz liczę po cichu na to, że stanie się otumaniony. Outrage fakt jest potężnym atakiem, jednak istnieje prawdopodobieństwo, że Pokémon używający tego potężnego ruchu sam siebie otumani, w rezultacie sam siebie będzie ranił później. Nie zabierz mi całego życia. Nie zabierz, nie zabierz, nie zabierz, nie zabierz. Cios krytyczny i nie zabrał! Potworze z laguny, podziwiam cię! Mam teraz, darzę cię niekłamanym podziwem. I kolejny Dragonite. Ten Dragonite będzie miał ruchy Hyper Beam, Earthquake, Dragon Claw i Flamethrower. Więc tak chcę wymienić Pokemona i to chcę wymienić Pokemona z powrotem na Rajsena. <laughs> Jasny gwint. Aha. Pogromca Dark... Nie, pogromca coś tu zrobi? Nie no, przecież on ma... Nie, nie zrobi. Nic tu nie zrobi. Wskrzeszam. Wskrzeszam Raisena. I to wskrzeszam go w trybie natychmiastowym, używając Max Revive. Mam tylko 3 takie przedmioty, dlatego nie chciałem ich używać bez powodu, ale myślę, że to jest całkiem niezły powód. Bardzo chętnie bym zatruł Dragonite'a, zanim zdążę cokolwiek im zrobić. Niestety nie mogę. Dlatego Raisen, wybieram cię! Idź przede mnie, aby zetrzeć mych wrogów w proch, mój wierny druhu. Byłbym ci bardzo wdzięczny. I kończą mi się Ancient Powery. Właściwie specjalnie, specjalnie po to nauczyłem Raisena ruchu Dragon Claw. Niestety później się okazało, że Raisen jest... O, cios krytyczny, więc nie jest tak źle, ale normalnie, uwierzcie mi, zbyt wiele obrażeń to Dragonite'owi naprawdę nie zadaje. O kurczę, nie uleczył go! Jestem tym naprawdę mile zaskoczony, muszę przyznać, jestem tym mile zaskoczony. Kingdra. Kingdra to jest kolejny nowy Pokémon. Jedyny nowy Pokémon z drugiej generacji, jakiego tak naprawdę ma... Jak on się nazywa? Lance. Tak więc... Co o Kingdrze mówi Pokédex? Jest to ewolucja Seadry i właściwie wygląd Seadry znacznie bardziej mi się podoba niż wygląd Kingdry. Jest paskudna. Jest to Pokémon typu wodno-smoczego. Jego ruchy to Hyper Beam, Dragon Dance, Surf i Ice Beam.
A moje ruchy to Mega Kick in your face. No chyba, że nie trafię. Chyba, że nie trafię, bo to się również zdarza, szczególnie zdarza się to mojemu kochanemu Scourge'owi, który ma okazję, by błysnąć, ale z tej okazji nie chce korzystać. Zapiera się rękami i nogami. Nie, nie, nie trafię, bo mi się nie chce, buntuje się. No i oczywiście. No o, dziękuję ci, Scorch. Jesteś niezwykle pomocny. Jak miałem próbne sesje próbne, Scorch był niesamowicie pomocny. Roznosił mi połowę Pokemonów przeciwników. Tutaj nie mogę siłą go nawet przymusić do tego, żeby zrobił cokolwiek użytecznego. Jasny gwint! Szlag by to trafił, jak słowo daję. A niech będzie taniec mieczy. Właściwie bardzo chętnie użyłbym tańca mieczy z 5 razy, wtedy położyłbym Kingdrę za jednym ruchem. Zobaczmy. Aha. Mogłem jednak zrobić jeszcze raz taniec mieczy. Szkoda, szkoda. Sparaliżuj, sparaliżuj, sparaliżuj. Oj, kurczę. Dobrze? Sparaliżuj, sparaliżuj, sparaliżuj. Dobrze, nic nie rób, nic nie rób, nie. Okej, trafił już, ale nie gin, nie gin. O, nie, nie zginął. Jestem naprawdę mile zaskoczony. Sparaliżuj, sparaliżuj. Niech to. Już przekonałem się, że w tym konkretnym środowisku Secret Power ma szansę sparaliżować przeciwnika, co jest bardzo przydatne. Zawsze istnieje ten cień szansy, że w następnej turze Pokémon nie będzie mógł się ruszyć właśnie przez to, że jest on sparaliżowany. Rzadko się to dzieje, ale jednak. Hyper Beam to taki obosieczny miecz, można powiedzieć. W końcu jest to ruch potężny, przyznam. Jednak wystawia wtedy Pokemona przeciwnika na moją łaskę tak naprawdę. Tak więc w tej turze użyję Smoczego Pazura, który zrobił cały jeden wielki guzik, dziękuję ci bardzo, Rajsen. Jednak zostawię Rajsena. Rajsen jest Pokemonem kamiennym po części, więc będzie miał większą szansę na przeżycie Hyper Beama i mam nadzieję, że użyję Hyper Beama, a nie Surfa. Użyj Hyper Beama, a nie Surfa. Ani Ice Beama też nie używam, mam do ciebie taką małą prośbę, zapomniałem wspomnieć.
Dobra. Kogo ja mogę użyć? Dragon Claw, niech będzie Dragon... Ole.
Albo niech będzie Surf prosto w Rysena, czemu nie, tak też jest fajnie. O, jasne, więc...